Hej, tu Bolko siedem, a to moje newsy dnia. Zaczynamy. Plotki głoszą, że w tym tygodniu Nintendo dokona pokazu Switcha dwa, na którym mamy dostać jego specyfikację, wygląd oraz datę premiery. Czy tak się stanie? Nie wiem, ale biorąc pod uwagę fakt, że ostatnio takie plotki potwierdziły się tym, że dostaliśmy budzik Mario, to ja spodziewam się szczoteczki Luigi'ego w tym miesiącu, a w przyszłym miesiącu telefonu Pikachu. Niezależnie od tego, jeżeli one się potwierdzą i dostaniemy jakieś informacje, dam wam znać. Ja czekam na to, ponieważ jestem ciekawy, czy Nintendo tym razem da nam lepsze bebechy w Switchu, czy będziemy znowu dwie, trzy generacje do tyłu oraz jaki będzie format konsoli, czy eksperymentują z czymś nowym, czy kontynuują po prostu Switcha jeden, nie wiem, z lepszym ekranem i lepszymi bebechami. Przekonamy się, mam nadzieję, że w tym tygodniu, no ale jeżeli nie, no to może w przyszłym miesiącu albo na święta. Jedziemy dalej. Obsidian Studio właśnie prezentuje swoją nową grę, czyli Avowed, dziennikarzom, a dokładniej kró-, krótki jego wycinek. Dla osób, które nie wiedzą, Obsidian Studio jest odpowiedzialne za grę z, gry z serii Pillars of Eternity i nie tylko. I nowa gra jest oparta o ten świat. Gra ta różni się od poprzednich R P G-ów od nich, że to jest pierwszoosobowy R P G, coś w stylu Elder Scrolls z połączeniem Baldur's Gate'a. I w tym tygodniu właśnie deweloperzy chwalą się małymi wyborami, że każda wasza decyzja taka drobna, którą będziecie podejmować, czy pomożecie komuś, czy jesteście do kogoś negatywnie nastawieni, czy spluliście na kogoś, mają być odwzorowane w linii fabularnej. No jak typowy R P G powinien być, tak? Gra wygląda bardzo fajnie. Te pomysły, które oni tu, o których oni mówią, no to znamy z innych gier, właśnie przede wszystkim z Baldur's Gate w ostatnim czasie. I ta gra, jako że ma się pojawić w tym roku, może przyciągnąć do siebie i graczy Elder Scrolls, bo wygląda naprawdę fajnie, jak i graczy Baldur's Gate'owych, bo będziecie szukać dobrego R P G-a. Ja osobiście chętnie w nią zagram, ale pewnie w przyszłym roku. I od razu tutaj muszę zaznaczyć, że fani Elder Scrolla muszą pamiętać, że ta gra nie jest pełnym otwartym światem. Jest bardziej nastawiona na linię fabularną, na przejście jakby w danym kierunku fabuły, niż bieganie po świecie i omijanie linii fabularnej głównej. Dlatego też, jeżeli będziecie w nią grać, nie podchodźcie do niej jak Elder Scrolls, tylko jak Baldur's Gate. Będziecie na pewno lepiej, bardziej zadowoleni z tego. Jedziemy dalej. Wiedźmin siedemnaste urodziny. Chciałem poinformować, że Wiedźmin jeden ma siedemnaście ur-, siedemnaście lat. Został wydany właśnie w dwa tysiące siódmym roku i teraz obchodzi swoje urodziny. I wszyscy w internecie spodziewali się, że C D Projekt da jakieś informacje na temat Wiedźmina cztery. I nie dali. Po prostu, y, m, wiceprezes grupy C D Projekt powiedział, że mają całą masę informacji, którymi by chcieli się podzielić, ale nie chcą.
No cóż, takie jest życie. C D Projekt po prostu najwyraźniej nie jest gotowy, żeby się dzielić na temat, e, informacjami na temat Wieśka cztery. Plotki głoszą, że to ma być nowa trylogia, odsunięta od Geralda, może w ogóle bez Geralda, może z Ciri. E, ma to być w ogóle początek nowej trylogii. Kij to wie, na razie nic nie wiemy i pewnie jeszcze przez długi okres się nie dowiemy. E, co możecie się dowiedzieć, to pewne odczucia deweloperów przy pracy nad Wiedźminem jeden, ponieważ na stronach C D Projektu pojawiły się komentarze tych ludzi, e, jakie to było uczucie, czy wiedzieli, że będzie sukces, e, co to zmieniło w ich życiu i tak dalej. Jeżeli szukacie, e, ścieżki nostalgii, zapraszam. Ja się podzielę trochę z tym, e, z nostalgią. Ja osobiście kupiłem Wiedźmina pierwszego na premierę i mogę powiedzieć bez strachu, była to okropna gra. Tak, ja wiem, że wszyscy teraz mówią, że była fajna. Była to okropna gra gameplayowa. To, co obecnie macie w Wiedźminie, to jest chyba już trzecia edycja yy, kombatu w tej grze. Pierwsza edycja była okropna. Grę kupiłem tylko dlatego, że znam Wiedźmin, że to był Wiedźmin, znana marka polska, wspieram polskie marki, no to kupiłem. Ale pierwotna premiera Wiedźmina jeden gameplayowo, matko. Nie wiem, jakie wy mieliście uczucia, podzielcie się nimi w komentarzach, chętnie przeczytam, czy też uważacie, że Wiedźmin jeden był słaby na początku, czy też może ja byłem odklejony i to ja byłem takim graczem, że mi nie pasowało. W każdym razie taka informacja dla was. Teraz jedziemy dalej. Microsoft. Tu jest mój trochę clickbaitowy tytuł, ponieważ Microsoft w tym tygodniu, dokładniej prezes Microsoftu, wysłał do swoich inwestorów list, w którym opisuje przyszłość firmy, wiadomo. W dziale gamingowym pochwalił się, że jego dział gamingowy zarobił masę kasy, dobra, spoko, ale również tym, że nie planują zaprzestania wydawania ekskluzywów na inne konsole i platformy, a wręcz przeciwnie, chcą zwiększyć tą ilość. Co to oznacza mniej więcej dla zwykłego Kowalskiego? Dla mnie to oznacza to, że jeżeli będę miał wybór konsol, to Xbox mi odpada z zakupu z automatu, ponieważ nie kupię słabszej konsoli, jeżeli tam nie ma żadnej gry, która by mnie zainteresowała. A jeżeli wszystkie ekskluzywy mają z biegiem czasu trafić na PlayStation, czy też Nintendo, czy też P C ta z jakiegoś powodu, to jaki sens jest kupowania Xboxa? I wydaje mi się, że w tym kierunku właśnie Microsoft idzie, że może nie ta generacja, może nie następna, ale po tamtej nie sądzę, żeby wydawali dalej Xboxa, chyba że Xbox sprzeda się lepiej niż Sony. W takim wypadku być może, ale jeżeli będą szli dalej tą ścieżką, jak idą, sądzę, że dwie generacje i koniec z Xboxem na rynku konsol, ponieważ nie ma sensu. Zarabiają najwięcej z gier, ich Game Pass jest, jest największą usługą subskrypcyjną gier na rynku. Jaki jest sens utrzymywania konsoli, jak mogą zarobić więcej, de facto mniejszym kosztem, wydając gry po prostu na wszystkie platformy i będąc główną platformą subskrypcyjną gamingową.
To jest taki mój clickbait, ale też e, pytanie do Was. Co wy sądzicie? Czy Xbox zniknie z rynku, czy zostanie? Mnie się wydaje, że nie. Okay, jedziemy dalej. Teraz, moi drodzy, Hogwarts Legacy. A nie, poczekajcie. E, Akademia e, Pana Kleksa. Studio polskie Raccoons postanowiło wydać grę na podstawie książek Jana Brzechwy. A tak naprawdę bardziej ostatniego filmu Akademia Pana Kleksa niż książek. Ale to nie zmienia faktu, że jestem żywo zainteresowany tą grą, ponieważ no nostalgia, tak? Jako dzieciak wychowałem się na Akademii Pana Kleksa, chętnie bym zagrał w świecie Pana Kleksa. Na chwilę obecną nie ma za dużo informacji na temat tej gry, tak naprawdę nie ma żadnej informacji poza tym, że jest utworzona karta na Steamie, macie ten gameplayowy trailer, to nie jest trailer, to jest pre-alpha, pokaz dla inwestorów, jak to mogłoby wyglądać pewnie. No i parę screenów tam jest dostępnych na Steamie, jeżeli chcecie wejść i zobaczyć. Niezależnie od tego warto wspierać polskie produkcje, tym bardziej, że oparte na polskich książkach czy polskiej twórczości. Trzeba za nich trzymać kciuki, że im to wyjdzie. Gra ma być de facto polskim Hogwarts Legacy, polskim Harrym Potterem. Być może im to wyjdzie i jeżeli wyjdzie, może będziemy mieli kolejną serię gier opartą na polskich książkach. Trzymam kciuki, przekonamy się za parę lat pewnie. I teraz ostatni news na temat Albiona Online. Jeżeli gracie w Albiona, no to wiecie, że dostaliście darmowy dodatek. A jeżeli nie gracie lub tak jak ja odbiliście się od Albiona, może pora wrócić, ponieważ Albion dostał nowy dodatek Horizon, gdzie jest dosyć dużo zmian. Od graficznych, poprawiono grafikę, poprzez U I, popre-, poprzez rozbudowanie systemu P V E, poprzez zwiększenie systemu P V P i tak dalej. Masa zmian weszła do gry, wszyscy zachwycają się nowym dodatkiem, więc może jest pora dla osób, które nigdy nie próbowały, wypróbować tą grę, a osoby, które się odbiły, może warto wrócić. Ja osobiście uważam Albion Online za jeden z najlepszych M M O R P G ów na rynku, ale hardkorowy M M O R P G z pay to win, więc to jest granie akurat nie dla mnie, ale dla was być może. Niezależnie, na dzisiaj kończę, bo, nie, bo to jest już próba pięćdziesiąta nagrania dzisiejszych newsów. Jeżeli wam się materiał podobał, zostawcie lajka, suba i tak dalej. Zapraszam do siebie na Twitcha, na streamy i tyle. Trzymajcie się, pa pa.